Cześć wszystkim! Witam na kanale z najnowszymi promocjami i przeglądami ofert w Biedronce. Dziś przedstawiamy gazetkę Biedronka od jutra, 9 lutego 2026 roku. W tym materiale zobaczymy wszystkie kategorie produktów. Towary do domu, odzież dla kobiet, mężczyzn i dzieci, AGD i małą elektronikę oraz wszystko, co przydatne na walentynki 2026. Przygotujcie się na spokojny przegląd wszystkich promocji. Będziemy omawiać produkty jeden po drugim, powoli, aby każdy mógł zapoznać się z ofertą. Zacznijmy od działu towarów do domu. Biedronka w tym tygodniu przygotowała szeroki wybór produktów, które ułatwiają codzienne życie w domu. Na pierwszym miejscu mamy akcesoria kuchenne. Znajdziemy tutaj garnki i patelnie w różnych rozmiarach i kolorach, naczynia szklane i plastikowe oraz przybory kuchenne, takie jak łyżki, chochle i deski do krojenia. Wszystko to jest dostępne w atrakcyjnych cenach i w praktycznych zestawach, które sprawdzą się zarówno w codziennym użytkowaniu, jak i przy okazji przygotowywania większych posiłków dla rodziny czy znajomych. W sekcji tekstyliów domowych pojawiają się ręczniki w różnych kolorach i grubości, koce i pledy, które mogą być zarówno praktyczne, jak i dekoracyjne. Znajdziemy także poduszki, narzuty i różnego rodzaju pościel. Biedronka zadbała o to, aby oferta była bogata i obejmowała produkty do wszystkich pomieszczeń w domu, od kuchni, przez łazienkę, po salon i sypialnię. Dodatkowo w gazetce znajdują się różnego rodzaju organizery i pojemniki do przechowywania, które pomagają utrzymać porządek i sprawiają, że codzienne życie staje się wygodniejsze. Przechodząc do odzieży, w tym tygodniu Biedronka proponuje szeroki wybór ubrań dla całej rodziny. Znajdziemy tutaj zarówno odzież codzienną, jak i domową, w tym piżamy, bluzy, koszulki, spodnie i leginsy. Oferta obejmuje produkty dla dorosłych i dla dzieci w różnych rozmiarach i kolorach. Wszystkie ubrania są wygodne, praktyczne i dostępne w atrakcyjnych cenach, co sprawia, że zakupy w Biedronce są zawsze korzystne i przystępne dla każdego. W sekcji AGD i małej elektroniki znajdują się urządzenia niezbędne w codziennym domu. Możemy tu znaleźć czajniki, blendery, tostery, żelazka i różnego rodzaju sprzęt kuchenny. Oferta jest dostosowana do potrzeb osób, które chcą ułatwić sobie codzienne obowiązki i zaopatrzyć kuchnię oraz dom w funkcjonalne urządzenia. Biedronka przygotowała również różnego rodzaju małe gadżety, które sprawdzą się jako praktyczne akcesoria do domu lub prezenty dla bliskich. Ponieważ zbliża się Dzień Świętego Walentego, w gazetce nie zabrakło także produktów, które idealnie nadają się na prezenty walentynkowe. Wśród nich znajdziemy zestawy czekoladek, słodycze w kształcie serca, pluszowe maskotki, kwiaty dekoracyjne oraz drobne upominki. Są to produkty niedrogie, ale bardzo atrakcyjne, które mogą być miłym gestem dla bliskiej osoby. Dzięki temu każdy może przygotować mały prezent walentynkowy i sprawić przyjemność ukochanej osobie.
Warto również zwrócić uwagę na różnego rodzaju promocje i zestawy produktów, które pozwalają zaoszczędzić pieniądze przy zakupach większej liczby produktów. Biedronka regularnie przygotowuje okazje typu kup więcej, zapłać mniej, co jest szczególnie przydatne przy kompletowaniu całego wyposażenia domu lub przygotowywaniu prezentów dla rodziny i przyjaciół. Oferta Biedronki obejmuje także różnorodne produkty codziennego użytku, takie jak środki czystości, artykuły higieniczne, kosmetyki i produkty spożywcze. Wszystkie te produkty są dostępne w atrakcyjnych cenach i pozwalają uzupełnić domowe zapasy bez konieczności wydawania dużych sum pieniędzy. Gazetka daje również możliwość zaplanowania zakupów w sposób wygodny i przemyślany, tak aby niczego nie zabrakło w domu w nadchodzącym tygodniu. Nie zapominajmy także o produktach sezonowych i tematycznych, które Biedronka często wprowadza w gazetkach. W tym tygodniu są to m.in. akcesoria i dekoracje walentynkowe, które tworzą przyjemną atmosferę w domu. Mogą to być świeczki, drobne dekoracje w kształcie serca, kartki walentynkowe oraz inne elementy, które wprowadzają nastrój świąteczny i romantyczny. Biedronka zadbała również o szeroki wybór odzieży domowej i bielizny, które są wygodne, praktyczne i dostępne w wielu rozmiarach i kolorach. Dzięki temu każdy może znaleźć coś dla siebie i dla członków swojej rodziny. Produkty te sprawdzają się doskonale w codziennym użytkowaniu i są idealnym uzupełnieniem domowej garderoby. Oferta AGD i małej elektroniki jest bardzo przemyślana. Znajdziemy w niej zarówno sprzęty codziennego użytku, jak i akcesoria, które mogą być prezentem dla bliskiej osoby. Blendery, tostery, czajniki elektryczne, żelazka i wiele innych urządzeń umożliwiają przygotowanie posiłków szybciej i wygodniej, co jest szczególnie ważne w codziennym życiu. Warto również zwrócić uwagę na różnego rodzaju produkty dla dzieci, które pojawiają się w gazetce. Mogą to być zabawki, artykuły szkolne, a także odzież dziecięca. Biedronka oferuje produkty dla najmłodszych w atrakcyjnych cenach. Dzięki temu rodzice mogą uzupełnić wyposażenie dziecięcego pokoju lub przygotować małe prezenty bez dużych wydatków. Gazetka Biedronka od 9 lutego 2026 roku oferuje również szeroki wybór produktów spożywczych. Wśród nich znajdziemy świeże warzywa i owoce, produkty mleczne, pieczywo, wędliny, napoje i przekąski. Wszystkie produkty są dostępne w atrakcyjnych cenach i pochodzą od sprawdzonych dostawców, co gwarantuje jakość i świeżość. Nie można zapomnieć o różnych promocjach tematycznych, które pozwalają skorzystać z dodatkowych rabatów. Mogą to być produkty w zestawach, oferty tygodniowe, a także specjalne okazje związane z nadchodzącymi świętami czy wydarzeniami. Dzięki temu każdy może zaplanować zakupy w sposób korzystny i wygodny, oszczędzając czas i pieniądze.
Gazetka zawiera także różne produkty do domu, które ułatwiają codzienne obowiązki. Są to m.in. artykuły do sprzątania, pojemniki do przechowywania, organizery, akcesoria kuchenne i wiele innych. Dzięki temu każdy może znaleźć produkty, które sprawią, że życie w domu stanie się prostsze i bardziej komfortowe. Nie zapominajmy także o produktach sezonowych i dekoracyjnych, które sprawiają, że dom wygląda przytulnie i estetycznie. Mogą to być tekstylia, dekoracje stołu, świece, lampiki oraz inne elementy, które wprowadzają przyjemną atmosferę i pomagają stworzyć wyjątkowy klimat w domu. Biedronka zadbała również o produkty kosmetyczne i higieniczne, które są niezbędne w codziennym życiu. Znajdziemy tu kosmetyki do pielęgnacji twarzy i ciała, produkty do kąpieli, artykuły higieniczne i środki czystości. Wszystkie te produkty są dostępne w atrakcyjnych cenach i pozwalają zadbać o siebie i dom bez konieczności wydawania dużych sum pieniędzy. Oferta odzieżowa jest starannie dobrana i obejmuje produkty dla całej rodziny. Możemy znaleźć zarówno odzież casualną, jak i domową, a także akcesoria, takie jak skarpetki, rękawiczki, czapki czy szaliki. Produkty są wygodne, praktyczne i dostępne w różnych rozmiarach i kolorach. W dziale AGD i elektroniki możemy znaleźć również urządzenia, które są praktyczne w podróży czy w pracy. Mogą to być niewielkie sprzęty kuchenne, przenośne urządzenia do przygotowywania napojów czy akcesoria elektryczne, które ułatwiają życie i pozwalają oszczędzić czas. Gazetka Biedronka zawiera również produkty dla osób, które chcą przygotować prezent dla bliskiej osoby. W tym tygodniu szczególnie widać ofertę walentynkową, której znajdziemy pluszowe maskotki, słodycze, dekoracje oraz drobne upominki. Są to produkty niedrogie, ale bardzo atrakcyjne, które mogą być miłym gestem dla bliskiej osoby. Dzięki temu każdy może przygotować mały prezent walentynkowy i sprawić przyjemność ukochanej osobie. Oferta Biedronki jest szeroka i przemyślana. Produkty są starannie wyselekcjonowane, a ceny dostosowane do potrzeb klientów. Dzięki temu każdy może znaleźć coś dla siebie, uzupełnić domowe zapasy, kupić odzież czy akcesoria domowe, a także przygotować mały prezent dla bliskiej osoby. Gazetka od 9 lutego 2026 roku pokazuje, że Biedronka dba o różnorodność produktów i komodę klientów. Wszystko zostało przygotowane w taki sposób, aby każdy mógł zrobić zakupy szybko, wygodnie i w atrakcyjnych cenach. Dzięki temu zakupy w Biedronce są zawsze korzystne i praktyczne.